Cześć, Maciek z tej strony Retrobajtel. W rękach mam najnowszy numer świetnego magazynu Komoda i Amiga Plus, numer 22, zima, wiosna 2023 i zaraz zrobimy sobie taki szybki przegląd jego zawartości, co znajdziemy w środku, a uwierzcie mi, że w środku jest wszystko to, co my, retromaniacy, kochamy najbardziej, także lecimy z tym. No i proszę, tak prezentuje się okładka, jak zwykle piękna. I już możecie się domyślić po tych opisach, że będzie to taki numer mocno techniczny, bo mamy tutaj narzędzia twórców gier, mamy granie po kablu, Amiga jako terminal linuxowy. No pięknie to jest tu wszystko graficznie, przyciąga wzrok, ja uwielbiam przeglądać Komodę i Amigę Plus, właśnie poszczególne numery magazynu. Tutaj mamy jak zwykle Fresh Newsy, czyli to, co się ukazuje na Commodore 64 i nie tylko, także możemy sobie zobaczyć, jakie gry wychodzą, nie? I zobaczcie, co tutaj w ogóle jest. Kto tu napisał taką krótką recenzję Fresh Newsa? Retrobajtel, nie wiem, czy go znacie, czy nie, ale miałem tu swój udział, z czego mega się cieszę. Także możecie oczywiście tylko swoją recenzję przeczytałem, żadnych innych nie czytałem, żartuję oczywiście, ja dopiero będę czytał, zagłębiał się w te piękne wydanie, w ten piękny numer. Galeria Piękno Amigi, zobaczcie, no te grafiki, które zawsze gdzieś tam, jak miałem Amigę, to czasami jak już nie miałem w co grać, to podziwiałem sobie fajne obrazki. Good Old 8-Bit Games, czyli to, co dysk, który jest, tego cover disku jeszcze nie mam, ale jest dodawany do tego numeru. Good Old 8-Bit Games, wydanie 8. Tutaj mamy Brain Break, czyli opisy już gier, Captain Ishtar, Impossible Mission, proszę, autor Komek, czyli naczelny. O, a Captain Ishtar, tu pozdrawiam Agnieszkę from Poland with Games. Aga, pozdrowienia, bo tutaj też recenzja jej autorstwa. Nie miejcie do mnie pretensji, że nie wszystkich autorów tutaj wymieniam, ale naprawdę cała ekipa tworzy ten świetny magazyn. Tutaj mamy kolejną grę, Likia The Lost Island. Proszę, tu mamy Galactic Chart, Transformable Arcade Zone, czyli taki jakby Arkanoid, można powiedzieć, Arkanoid, nie? Truss Construction Kit, aha, bo to jest do tej gry jeszcze taki Construction Kit, że możemy sobie stworzyć swoje levele. Memory Trainer, Hexavik, także tu mamy przegląd gier, które właśnie, zobaczcie, daty 2022, 2022, na Wika 20, na C16 i tu mamy właśnie podzielone, w zależności od platformy, mamy poszczególne tytuły, Outpost, powstanie i to jest piękny artykuł, czekam na taki fajny wieczór, żeby po prostu się wczuć w klimat powstawanie, no świetnej gry Eye of the Beholder, która ukazała się na Commodore, także no to jest w ogóle coś niesamowitego, że ta gra wyszła na C64, no i C128 wiadomo, także mamy cały taki przegląd autorstwa Tomixa.
Pozdrowienia. Tomix, zobaczcie, naprawdę tutaj mamy przegląd, jak to powstawało. Tutaj mamy okiem poszczególnych redaktorów, Pechowca, Tomixa, Monki, co oni sądzą o tej grze. No ja w grę oczywiście jeszcze nie grałem, ale wiem, że to jest naprawdę wielkie wydarzenie, ta gra Eye of the Beholder. Epicki Epix, czyli gry, które tworzyła firma Epix. Mamy tutaj taką historię, ja też strasznie lubię czytać historię w ogóle firm, które działały w game devie i tworzyły gry, nie? Także możemy tutaj zobaczyć, jakie tytuły wyszły spod danej stajni, spod danego szyldu. Jak napisać własną grę na C64, czy należy bać się assemblera? Ja się boję assemblera do dzisiaj, choć ostatnio zacząłem trochę tam programować, na nowo się tego uczyć, także mamy tutaj świetnych, zobaczcie, WIG 2, układ graficzny procesora, znaczy układ graficzny Commodore 64, WIG 2, poszczególne jego rejestry, jak to widzi procesor 6510, także mamy tutaj fajnie opisane, jak już widzicie, już listing w kodzie maszynowym, czyli tutaj mamy typowego assemblera, programujemy w języku XC Basic, to jest już kolejna, trzecia część Szczypta Magii i czas do pracy. Knights and Slimes to jest gra wydana, z tego co wiem, przez Bobr Games, recenzja Retro Chłopa, ale tak, ta gra też jest wydana przez Bobr Games i chyba to mam nawet. Narzędzia twórców gier Charpad, czyli do rysowania sprite'ów, do rysowania tam backgroundów, także widzicie, że jest to mocno, mocno techniczne. Oczywiście mamy tutaj też nawiązania do filmów, tu mamy do filmu Hacker.
Gry wojenne, gry wojenne, ty nie znasz VHS-ów, synek.
A, bo tu jest gra Hacker, tak, sorry, sorry, no ale oczywiście to jest nawiązanie do filmu
Gry wojenne.
Internet jak za dawnych lat. Co tutaj mamy dalej? Minki. Dalej mamy Emotion World, z kolei SimCity, no tutaj ja pierdzielę, SimCity to była gra, której jeden kumpel mi nie chciał pożyczyć, bo miał jakiś problem z tym, żeby w ogóle pożyczać gry na osiedlu i strasznie musiałem się, w końcu mi ją pożyczył, strasznie musiałem się doprosić, a to było takie, wiecie, jak poznajecie nowy typ gier, nowe takie gry przecierały pewne szlaki, nie, na przykład kiedyś nie było RTS-ów, nie było, no dobra, RPG były, ale nie w takiej formie jak teraz są, ale nie było RTS-ów, nie było FPS-ów, to dopiero zaczęło się zmieniać i wytyczyło szlaki takim gatunkom tych gier, nie? Później to jak tam jak Settlersi, który pierwszy raz jak widziałem Settlersów, no to po prostu byłem w szoku, nie? Wychodziło się kosić trawę, a tam się to wszystko budowało, bo nie szło przyspieszyć czasu. Mezalians, czyli przenosimy pliki z PC na Amigę, uwielbiam też takie autor Sliwa, uwielbiam takie artykuły typowo techniczne, jak na przykład coś przenosić, nie wiem, połączenie takiej współczesności z właśnie retro gamingiem, ze starymi maszynami. Impossible Mission 1 i 2, Official Guide, czyli to wyszła książka, która chyba jest takim przewodnikiem po tej grze, pokazuje, jak ją przejść i też takie ciekawostki z gier. Tutaj mamy C64, wywiad z Konradem Jędrzejczykiem z Goro, także możecie sobie tutaj poczytać ten wywiad, także tak jak mówię, tu jeszcze wiele przede mną. Amiga jako terminal Linuxowy, Devil's Temple, Son of the Kung Fu Master. Co mamy dalej? Granie po kablu, zobaczcie, tutaj granie Amiga i to jest chyba Atari Mega ST i Amiga 600 i w co oni grają? W Lotusa? Tak, Lotus 2, normalnie grane po kablu, no to jest przerąbane taki, zobaczcie, no tutaj gdzieś jakiś nowoczesny laptop i połączenie z starym retro sprzętem, Core Wars, Beam Racer, to komputer z bogatymi możliwościami graficznymi, czyli powiem wam tak szczerze, że Beam Racera jeszcze nie miałem okazji przetestować. To coś więcej niż znane koprocesory graficzne. Jego możliwości nie tylko uwalniają moc obliczeniową procesora od wielu czasochłonnych czynności związanych z efektami graficznymi, ale także poprawiają pracę samego komputera, oferują kilka dodatkowych udogodnień. Co tak naprawdę można uzyskać, tego jeszcze nikt nie wie, bo to zależy od inwencji twórczej programistów, czy jakieś kolejne rozszerzenie do... O, tu mamy Easy Flasha, czyli cartridge, który uruchamianie programów przez USB. A tutaj mamy LEDowa kostka do gry, czyli jeden z kolegów, Adam Resistance Oporek, stworzył, tutaj mamy nawet schemat płytki, jakie tutaj rezystory użył, jakie diody i podłączył to pod chyba serial port komputera i bezpośrednio steruje z programu wyświetlaniem tam poszczególnych wartości na takiej elektronicznej kostce do gry, nie? To jest świetnie, ja zawsze, teraz to mamy wiele możliwości, nie? Mamy Raspberry Pi, mamy jakieś Arduino, a kiedyś po prostu zawsze mnie pasjonowało takie bezpośrednio sterowanie portami w komputerze za pomocą tam rejestrów, za pomocą komend, programu, ustawiania poszczególnych adresów, wystawiania poszczególnych wartości logicznych, zer i jedynek na poszczególnych bitów wystawiania, nie? Żeby te diody świeciły, żeby sterować czymś zewnętrznym. No, kostka do gry AVTED U637, także naprawdę jest tutaj podstawy Basica i elektronika. To jest takie połączenie, zobaczcie. Jeżeli jest 2 od 1 do 6, no nie, jeżeli poszczególna liczba wypadnie, no to wtedy poke, czyli adresuje poszczególny adres i wystawia daną wartość, żeby te diody świeciły. Także fajnie, to jest naprawdę, żeby nam to, co pokazuje komputer, to też... A! I tutaj zobaczcie, tego gościa też nie znam, nie wiem, kto tu się wkradł. Mój debiut pisarski na łamach tak kultowego magazynu. Moje marzenie się spełniło. Dziękuję bardzo, dziękuję i proszę o więcej, proszę o więcej. To jest mój pierwszy raz w tak poważnym magazynie, artykuł mojego autorstwa o Retrofusion, o nowym kanale, który wam polecam, który tworzymy z kolegami, no i jak już zdążyliście się może z nim zapoznać, no to wiele tematów poruszamy wspólnie, wiele fajnych, ciekawych rozmów, podcastów i przede wszystkim spotkań z super ludźmi, z pasjonatami retro, którzy dzielą się czy tam swoimi kolekcjami, czy po prostu swoją pasją. Także naprawdę zapraszam, bo będą na nim tworzone rzeczy, które Z udziałem właśnie kolegów, z udziałem ludzi, którzy angażują się, są zaangażowani w retro i są pochłonięci tym retro, także dużo takich ciekawych tematów się jeszcze pojawi. Także to jest mój artykuł, mój pierwszy raz tutaj na łamach magazynu. Z innej beczki Ghostly Manor, Dragon Comek, Mabul. To są chyba, no to są recenzje właśnie na, aha, bo to jest na MSX-a, dobra, platforma MSX, czyli Komek z Drakonem tutaj opisują gry, które wyszły na MSX-a, Gadające Głowy. I właśnie Gadające Głowy, w Gadających Głowach też chyba jestem gdzieś ja, kurde, gdzie ja tu jestem? A, albo mnie już nie dali, bo za dużo. Nie, jest Retrobajtel, Retrobajtel musi być. Jestem w Gadających Głowach, także też tam swoje 3 grosze wrzuciłem. Powiem wam szczerze, że zauważyłem, że pisanie mi lepiej wychodzi niż nagrywanie, więc chyba to wszystko pójdzie w tym kierunku. Jeżeli będę miał jeszcze okazję, a mam taką nadzieję, że będę miał okazję coś napisać dla Komody i Amigi Plus, to będę przeszczęśliwy. <laughs> Także mam nadzieję, że to Komek obejrzysz. Tutaj właśnie artykuł koleżanki Agnieszki, o której wam wspominałem. Aga prowadzi świetny profil na Instagramie From Poland with Games, gdzie dzieli się wrażeniami z gier, zarówno tych starych gier, jak i nowych, bo Aga gra na wszystkich sprzętach, i starych, i tych nowych, a sposób prezentacji tych gier, sposób dzielenia się tymi wrażeniami jest naprawdę wyjątkowy i bardzo mi się podoba. Także Aga, mocno ci kibicuję, jestem twoim fanem, robisz to świetnie i fajnie, że piszesz do Komody i Amigi Plus, także wszystkich was zachęcam do zerknięcia na Instagram Agi, a tutaj właśnie artykuł o dziewczynie, o gamerce po prostu, że dziewczyna, która kocha gry komputerowe i kocha ten świat elektronicznej rozrywki. No i na koniec, jak zwykle, piękny rysunek Johnny'ego. Spider-Man porywa Baltazara gąbkę i to by było na tyle, także bardzo wam dziękuję za oglądanie, bardzo dziękuję redakcji i wszystkim tym, którzy przyczynili się do powstania kolejnego numeru Komody i Amigi i trzymajcie tak dalej. Dzięki wielkie, na razie, hej!